Zostawiam wam moje ciało. Niech leży. Niech gnije. Może wreszcie ktoś je pokocha za to, że milczy lepiej niż ja. Zostawiam wam moje wiersze. Czytajcie je, jak instrukcję obsługi człowieka, który nie działa, ale pięknie się psuje. Zostawiam wam moją matkę. Niech płacze za was, bo wy już nie umiecie. Zostawiam wam moją miłość, brudną, niechcianą, jak list, który wraca bez adresata. Zostawiam wam Boga. Niech wam wybaczy, że mnie nie zdążył stworzyć do końca. I zostawiam wam ciszę, najgłośniejszą część mnie, która krzyczy, gdy wy śpicie spokojnie.